Witajcie. Co wiecie o jeżozwierzach? Ci, którzy uważają, że jeżozwierz jest tropikalnym krewnym jeża, są w błędzie. Wcale tak nie jest. Jeże i jeżozwierze należą do różnych rzędów. Dlatego ich słynne igły są całkowicie różne. Jeże nie potrafią ich chować i nie łamią im się końcówki. Jeżozwierze są jednymi z największych przedstawicieli rodziny gryzoni. Za wyjątkową cechę jeżozwierzy uważa się najdłuższe kolce spośród ssaków. Najdłuższe z nich osiągają pół metra i mają siedemdziesiąt centymetra grubości. Kiedy jeżozwierz atakuje wroga, stroszy igły. Sam ogon jeżozwierza ma niezwykle ciekawą budowę. Wydrążone na jego końcu kolce wydają dźwięk przypominający grzechotanie. Jeżozwierze mają doskonały słuch. Słyszą dźwięk spadającego na ziemię owocu z dużej odległości. Waga dorosłego jeżozwierza zwykle nie przekracza dwudziestu pięciu kilogramów. Długość ciała waha się w granicach od sześćdziesięciu do osiemdziesięciu centymetrów. Zamieszkujące obszary skaliste o dużej różnorodności roślinnej jeżozwierze żywią się korzeniami, bulwami, owocami i innymi roślinami, które można znaleźć na ziemi. Jedzący jeżozwierz to dość wzruszający widok. Podczas posiłku zwierzę trzyma pokarm przednimi łapkami. Jeżozwierze wybierają samotny tryb życia. Po zdobyciu przychylności samicy w okresie godowym samiec jeżozwierza zajmuje czyjąś norę lub kopię własną, aby zapewnić bezpieczeństwo przyszłej matce i potomstwu. Nory jeżozwierzy to prawdziwe apartamenty. Mogą mieć nawet dziesięć metrów długości, znajdują się pięć metrów pod ziemią i mają kilka dobudowanych pokoi. Samica zajmuje jeden z nich, przygotowując się do urodzenia dwóch, trzech młodych. Po stu piętnastu dniach na świat przychodzą szczeciniaste niemowlęta, które już kilka tygodni później jedzą samodzielnie. Chociaż jeżozwierze to dość spokojne stworzenia, lepiej z nimi nie żartować. Ich igły wbijają się głęboko w ciało. Bardzo trudno wyjąć je bez czyjejś pomocy, a stan zapalny ran po starciu z tym uroczym zwierzakiem zdarza się bardzo często. Z tych powodów na jeżozwierze napadają przede wszystkim wielkie koty, a i to tylko wtedy, gdy są głodne. Turyści odwiedzający Park Narodowy Krugera w R P A mogli obserwować niezwykłą bitwę jeżozwierza z lampartem. Głodny drapieżnik atakował gryzonia przez półtorej godziny, ale za każdym razem uderzał tylko łapami w ostre igły na jego grzbiecie.
To było niezwykłe przedstawienie, walka trwała niemal dziewięćdziesiąt minut, w trakcie których lampart zrobił jedynie trzy krótkie przerwy, aby wylizać rany po wbitych w łapy igłach, po czym ponawiał atak. W rezultacie zwierzęta po prostu się rozeszły. Takie coś można zobaczyć raz w życiu, powiedział jeden z naocznych świadków wydarzenia. To stado lwów też myślało, że znalazło łatwą zdobycz, ale okazało się całkiem inaczej. Nikt nie chciał przypuścić ataku na serio w obawie przed niebezpiecznymi cierniami. Dlatego po chwili lwy straciły zainteresowanie ofiarą. Jednak nie wszystkie. Lwica postanowiła sama zaatakować jeżozwierza. Gryzoń rzucił się do ucieczki, więc lwica na niego napadła, ale natychmiast dostała porcję igieł w łapę i szyję. Atak skończył się bardzo szybko. Jeżozwierz uciekł, a lwica zajęła się wylizwaniem ran. Na tym filmiku widzimy nieustraszonego lwa, który prawdopodobnie był szalenie głodny. Drapieżnik złapał jeżozwierza i mimo pęku igieł w pysku nie puścił ofiary. Tutaj z kolei widzimy, jak niedźwiedź grizzly szuka łatwej zdobyczy i spotyka po drodze jeżozwierza. Drapieżnik pewnie zbliża się do ofiary i zaczyna ją obwąchiwać, ale jeżozwierz nie czeka, tylko natychmiast stroszy kolce i trafia przeciwnika prosto w nos. Ciekawski niedźwiedź natychmiast ucieka. A oto kolejny odważny niedźwiedź, najwyraźniej mocno zaciekawiony. Prawdopodobnie już więcej się do jeżozwierza nie zbliży. Kolejnego jeżozwierza nagrał przypadkowy świadek. Jeżozwierz sądził, że znalazł przy brzegu coś pysznego, ale nagle role się odwróciły i niewidoczne stworzenie zaczęło wciągać jeżozwierza pod wodę. Ten opierał się na wszelkie sposoby, ale wszystkie próby zakończyły się niepowodzeniem. Stwór utopił biednego gryzonia. Kiedy ludzie podeszli sprawdzić, co się zdarzyło pod wodą, zobaczyli ogromnego żółwia, który już zaczął pożerać kłującą zdobycz. Tym razem igły go nie uratowały. A tutaj widzimy, jak właściciel wyprowadzał swojego psa na spacer. Zwierzak zauważył jeżozwierza, a wówczas nie dało się go już zatrzymać. Pies po prostu biegał wokół gryzonia, a wszystkie jego próby zaatakowania kolczastego stwora kończyły się nowymi igłami na nosie i łapach. Kiedy właścicielowi udało się wreszcie odciągnąć pupila, wszystko skończyło się tak, jak widać, i długim leczeniem.
A ten pechowy buldog, którego właściciel nie był w stanie zatrzymać na czas, także próbował ugryźć jeżozwierza. I również dostał igłami prosto w ciekawski nos. Tym razem jeżozwierza postanowił zaatakować pyton. Ale nic z tego nie wyszło, wąż szybko zorientował się, że wróg był dla niego za twardy. A ten pyton, który pokazuje, co może się stać po ataku na jeżozwierza, wygląda teraz jak długi jeż. Ciało pytona pokryte jest kolcami. A jego szanse na przeżycie są naprawdę niewielkie. I tutaj widzicie konsekwencje bitwy między pytonem a jeżozwierzem. Początkowo wąż nawet wygrał. Udało mu się połknąć jeżozwierza. Ale ostre kły prawdopodobnie przebiły mu wnętrzności i pyton po prostu zdechł. Sekcja zwłok wykazała, że w środku rzeczywiście był jeżozwierz. A na tym filmiku kamerę umieszczono przed paśnikiem dla zwierząt. Jeżozwierze dotarły do niego jako pierwsze, ale potem zjawił się niedźwiedź. Co zaskakujące, jeżozwierze są tak nieustraszone, że nawet nie zamierzały odejść. A gdy niedźwiedź postanowił zabrać jedzenie, bezczelne jeżozwierze omal mu go nie wyrwały. Kolejna historia ukazuje, jak nieustraszony miodożer zaatakował gniazdo jeżozwierza, a samica natychmiast rzuciła się do obrony potomstwa i próbowała go odstraszyć, strosząc ostre kolce. Z kolei miodożer całkowicie ją zignorował. Jeżozwierz próbował ukłuć miodożera, ale ten się nawet nie otrząsnął. Swoją drogą igłą jeżozwierza da się bez problemu przebić aluminiową puszkę. Inne zwierzęta, takie jak lamparty, po spotkaniu z ich kolcami długo leczą rany lub mogą nawet umrzeć. Za to skóra miodożera przypomina stal. Napastnik całkowicie ignoruje jeżozwierza i zjada jego dzieci, których igły wciąż są miękkie i nie czynią krzywdy. Niestety przyroda jest bardzo okrutna. Natura zadbała również o to, aby jeżozwierze nie gubiły kolców podczas obrony. Na przykład u jednego z gatunków, trzy podrodzaje jeżozwierzy obejmują dziesięć gatunków, specjalne łuski tworzą na czubku igły specjalne zaczepy, które sprawiają, że kolec wygląda jak harpun, który łatwo łamie. U innego gatunku z łusek uformował się pędzelek, który zapobiega wnikaniu igły głęboko w ciało wroga i pozwala jeżozwierzowi albo wyciągnąć igłę, albo odłamać jej czubek. Jednym słowem, w takich przypadkach wróg otrzymuje surową lekcję, a kolce pozostają. Co ważne dla jeżozwierzy, ponieważ nowe igły odrastają dopiero po kilku tygodniach.
Jeżozwierze rodzą się już z zębami i igłami. Jednak u młodych kolce są dość miękkie i przeważnie białe. Twardnieją one już po kilku godzinach. Dorosły jeżozwierz ma około trzydziestu tysięcy igieł, które zmieniają się co roku. I to wszystko na dziś. Piszcie swoje opinie o dzisiejszym odcinku w komentarzach, łapki w górę i nie zapomnijcie podzielić się naszym filmikiem ze znajomymi. Do zobaczenia wkrótce.